Wirtualna rzeczywistość jeszcze nigdy nie wyglądała tak pięknie. Maksymalnie w 100 sekund opowiem Wam o tych fantastycznych okularach Sony PlayStation VR2. Jest to produkt, który od pierwszego użycia zrobił na mnie piorunujące wrażenie. Z roku na rok wirtualna rzeczywistość rozwija się coraz bardziej, no ale do tej pory mało który tytuł zaskakiwał autentyzmem znanym z gier AAA. Tutaj już w przypadku pierwszego tytułu, który był dostępny w bundlu z okularami, czyli Horizon Call of the Mountain, no zbierałem szczękę z podłogi niedługo po odpaleniu. Świat pochłania zupełnie, a imersja i jego postrzeganie no to kompletnie nieosiągalny do tej pory pułap. Mimo że przez cały czas głównie wspinamy się na coraz to wyższe szczyty i budujemy coraz to ciekawsze narzędzia, które nam w tej wspinaczce pomogą, mamy tutaj również bardzo ciekawe elementy walki, gdzie sterowanie zostało bardzo wygodnie zaprojektowane. Do tego widoki i piękno świata, którego możemy doświadczyć w dużo bardziej realistyczny sposób. Zawsze kiedy ogrywałem gry ambitne graficznie, zastanawiałem się, jak cudownie byłoby znaleźć się w tym świecie. No i teraz proszę, możemy. Poza tym Sony mocno rozwinęło swoje okulary i tak skanowanie przestrzeni do gry sprawia, że możemy poczuć się jak Iron Man, a wszystko działa precyzyjnie dzięki kamerom z przodu sprzętu. Okulary znajdują się na długim kablu podpinanym przez port USB-C do konsoli. Gogle mają wiele mechanizmów do wygodnego ustawienia ich na naszej głowie. Cały ciężar opiera się na czole, pokrętła z tyłu pozwalają dostosować docisk, a te z przodu rozstaw soczewek pod nasze oczy. Dopływ światła odcina miękka guma, która robi to wyjątkowo skutecznie, choć po paru godzinach rozgrywki twarz może się w nich spocić, tak trzeba przyznać, że jest to delikatny, bardzo wygodny materiał. Największe zmiany zaszły jednak w projekcie kontrolerów, które mi przypominają rękojeść szabelki. Wytrzymają na jedno ładowanie około 2 godzin i w choć mocno oryginalnej bryle w większości został tu przeniesiony pad DualSense od PS5. Różne natężenie drgań podczas interakcji z przedmiotami w wirtualnej rzeczywistości jeszcze bardziej zwiększa realizm. Do tego w sprytny sposób rozwiązano kwestię słuchawek, których bryły zostały dopasowane do kształtu sprzętu i podpinamy je mini jackiem z tyłu. Żeby nie było jednak zbyt kolorowo, biblioteka gier, które jakością dorównywałyby Horizon Call of the Mountain, jest póki co bardzo, ale to bardzo uboga, więc mam nadzieję, że w tym segmencie będziemy obserwowali regularny rozwój, a póki co zapraszam Was po więcej informacji na temat tego sprzętu do jego karty produktowej.